W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Jesteśmy z Mariuszem Wachem po konferencji prasowej w Warszawie. Wczoraj byłeś w Hamburgu, dzisiaj jesteś w Sheratonie w Warszawie. Powiedz, czy w ogóle robi to na tobie jakieś wrażenie, te spotkanie z Władimirem Kliczko, no bo wcześniej nie miałeś okazji stanąć w oko w oko z takim pięściarzem i ogólnie w ogóle brać show w konferencjach, które jest takie show.
Na pewno, wiesz, to jest moje nowe doświadczenie, ale psychicznie, nastawiałem się psychicznie na takie coś. Wiem, że to dużo, dużo trzeba mieć cierpliwości, dużo energii na takie, żeby wiesz, nie zrobić jakiejś gafy, żeby nie odwrócić pierwszy wzroku, żeby coś tam nogi się nie ugięły. Przygotowywałem się psychicznie, no bo fizycznie to nie, ale psychicznie do takiego zadania.
No właśnie, jeżeli chodzi o psychikę, już tutaj pójdziemy krok dalej, jeżeli chodzi o walkę, czy ty jakoś będziesz, nie wiem, może jakimś psychologiem ćwiczył, czy jesteś na tyle, czujesz się mocny, że bez przygotowania wiesz, że dasz radę, bo już było kilku takich zawodników, gdzie jeszcze się walka nie zaczęła, a oni już pękali przed walką.
Wiesz co, będę miał konsultację z psychologiem, zobaczymy, wiesz, zobaczymy, no zobaczymy, no, coś takiego na pewno mi nie zaszkodzi. Ja uważam osobiście, że psychikę mam naprawdę bardzo mocną, ale taka rozmowa, jakieś sesje z psychologiem na pewno nie zaszkodzą.
Na pewno przeanalizowałeś walki Władimira, powiedz, gdzie upatrujesz swoich szans i jego słabości w tej najbliższej walce?
No, prawie praktycznie wszystkie jego walki oglądałem, ale my koncentrujemy się na tych, co były do 3 lat wstecz, bo to pewność siebie. Muszę wyjść zdecydowanym, atakować go. To jest sukces, nie czekać na jego ataki, bo to jak będę się cofał, uciekał, bronił się, tylko to tej walki nie wygram. Muszę po prostu zadać więcej ciosów od niego.
A powiedz, czy ty przywiązujesz w ogóle to, co oni mówią na konferencjach? Bo Kliczkowie słyną z tego, że zawsze chwalą swoich przeciwników, a im bardziej chwalą, to później tym bardziej biją w ringu. Czy to ma jakieś znaczenie dla ciebie?
Nie, nie. Wiesz, oni są profesorami, tak jak w ringu i poza ringiem. Oni złego słowa na jakiegoś zawodnika nie powiedzą. Nikt ich nie wyprowadzi z równowagi. I oni wiedzą, jak zachęcić ludzi, dziennikarzy do tego, żeby jeszcze bardziej podkręcić tą walkę.
A powiedz, bo o przygotowaniach już tutaj zdradziliście z Mariuszem Kołodziejem, że będziecie przygotowywać się w Europie. To jeszcze nie wiadomo dokładnie gdzie,
Nie wiadomo jeszcze dokładnie.
ale powiedz, kto w ogóle był pomysłodawcą i czy to ma być właśnie, żeby przygotować się na ten europejski klimat, żeby nie przyjeżdżać za późno z Ameryki, tak jak popełnił błąd Tomasz Adamek, który później przyznawał, że się nie zaklimatyzował.
Nie, to była, wiesz, wspólna decyzja wszystkich. Moja, mojego trenera, promotora, menadżera. Wszyscy doszliśmy do wniosku, że takie treningi tutaj w Europie, wiesz, żeby zaklimatyzować się. To wiadomo, w Stanach w listopadzie może być ciepło, a tutaj może być już śnieg, więc wiesz, minusowa temperatura. No i dlatego zdecydowaliśmy, że ostatni etap przygotowań, ostatnie 6 tygodni spędzimy w Europie.
Ale czy nie uważasz, że ten przeskok sportowy będzie dla ciebie zbyt duży? No bo wcześniej walczyłeś już w Ameryce z dużymi pięściarzami, no ale to jednak McBride czy Fields to jest dwa poziomy niżej od Władimira. Czy to nie będzie dla ciebie za duży przeskok?
Wiesz co, myślę, że <laughs> tak jak powiedziałem, że nie walczyłem jeszcze z takim zawodnikiem jak Kliczko, ale żeby być mistrzem, trzeba w końcu, wiesz, zmierzyć się z mistrzem, trzeba go pokonać. Jak będę cały czas, wiesz, mógłbym teraz siedzieć gdzieś w Polsce czy w Stanach, za tydzień mógłbym walczyć, wiesz, kolejną swoją tam 28. walkę. Za 10 lat byśmy się spotkali, bym miał 50 walk, 50 wygranych. Mógłbym coś takiego zrobić, ale wiesz, i wiesz, inaczej myślę na temat tego sportu. Trzeba podejmować wyzwania, trzeba się sprawdzać. Wiesz, przegrać to żaden wstyd, wiesz. Trzeba się po prostu pozbierać i zabrać jeszcze do cięższych treningów, jakby się, wiesz, jakby się przegrało jakąś tam walkę.
Na konferencji padł już ten temat twojego mocnego ciosu. Powiedz, czy ty jednak nastawiasz się tam na knockout? Bo na punkty zawsze wiadomo, że w Niemczech jest ciężko.
Wiesz co, tak jak powiedziałem, nie da się zaplanować nokautu. Trzeba go wypracować z rundy na rundę, z rundy na rundę. Niekiedy, wiesz, nawet najbardziej efektowne nokauty są, których nie zaplanujesz, które takie, wiesz, wyjdzie cios od niechcenia i wtedy, wiesz, przeciwnik się nie może pozbierać z ringu. Nie planowałem, wiesz, nie planuję nokautu.
Wcześniej z Kliczkami, a dokładnie z Witaliem walczyli już Sosnowski i Adamek. Powiedz, twoim zdaniem, jakie oni błędy popełnili, że w ogóle, nawet nie mówię o zwycięstwie, ale nie byli w stanie nawiązać równorzędnej walki?
Ciężko mi się wypowiadać, wiesz, nigdy, wiesz, nigdy się źle, wiesz, ani o Adamku, ani o Sosnowskim nie wypowiadałem. Po prostu, wiesz, nie byli gotowi na te walki. Czy wiesz, ciężko mi powiedzieć, jak u nich psychika, czy byli psychicznie, wiesz, przygotowani. Na pewno, tak jak każdy zawodnik, który bierze taką walkę o Mistrzostwo Świata, Obydwaj byli w 100% przygotowani na te walki. Po prostu coś tam w psychice im nie pokładali z tej walki w głowie. Tak myślę.
Artur Szpilka powiedział, że będzie ci kibicował, ale jednak jego zdaniem jest na to twoją walkę z Władimirem za szybko. Powiedz, jak to skomentujesz.
Nie no, za wcześnie, wiesz, ciężko mi powiedzieć, co by było za 2 lata. Wiesz, mógłbym poczekać jeszcze rok, 2 lata, odmówić. Tak samo, że nie miałem, nie przyszli, nie przyszedł obóz z pistoletem mi do głowy, żebym podpisał ten kontrakt. Również mogłem odmówić, nie byłoby żadnego wstydu, jakbym odmówił tej walki. A daję sobie uciąć rękę, że większość zawodników, którzy by dostali taką propozycję walki o Mistrzostwo Świata, nieważne, czy by miał 5 walk, czy 10, 15, 20, wziąłby tą walkę bez mrugnięcia okiem.
Jak ty do tego pojedynku podchodzisz? Raczej myślisz, że to jest twoja życiowa szansa, że albo teraz, albo nigdy już się może taka sytuacja nie powtórzyć, czy podchodzisz do tego spokojnie, że jeżeli nawet się nie uda, to będzie szansa na kolejne dobre walki?
Dokładnie, ja tak podchodzę, ja traktuję tą walkę jak kolejną moją walkę i jestem święcie przekonany, coś odpukać, nie wyjdzie w tej walce. W najbliższej przyszłości dostanę jeszcze możliwość walki, ale na pewno będę przygotowany, dam z siebie wszystko, zostawię trochę zdrowia na tej walce, żeby jemu napsuć zdrowia.
Ostatnie pytanie, a właściwie twoje typowanie. W sobotę Grzegorz Proksa zmierzy się z Gennady Gołowkinem. Powiedz, jak obstawiasz ten pojedynek i czy Proksa zdobędzie Mistrzostwo Świata w wadze średniej?
Chciałbym bardzo, żeby zdobył. Miałem okazję trenować i z Proksą, i z Gołowkinem w Niemczech, z Proksą tutaj w Polsce u niego. To są dwa różne style, Proksy i Gołowkina. Będzie bardzo... Wybieram się na tą walkę. Również zapraszam przed telewizory. Będzie ciężka, ciężka walka dla jednego i dla drugiego. Nie mówię, że wiadomo, faworytem jest Gołowkin, ale Proksa tanio skóry nie sprzeda. Postawi, wiesz, wszystko na, tak jak ja, postawi wszystko na szale, żeby wygrać tą walkę. I na pewno będzie bardzo emocjonująca walka.
A jeszcze jedno pytanie, bo mi się przypomniało teraz. <laughs> Teraz już wiem, że oficjalnie będziesz walczył z Władimirem Kliczko, ale kilka dni temu jeszcze pojawiły się informacje, że mogą być jakieś problemy kontraktowe i nie wiadomo, czy do tej walki dojdzie. Powiedz, o co tam chodziło.
To bardziej by mógł wiedzieć mój promotor, menadżer. Tak jak było wspomniane na konferencji, że to wiesz, nie jest jeden punkt tam. Tam jest wiele, wiele, bardzo wiele punktów, które trzeba po prostu dograć. Tyle.
Ale czy możesz zdradzić, co jeżeli wygrasz, co jeżeli przegrasz? Czy tam będą jakieś rewanże z Witaliem, z Władimirem?
Nie mogę mówić na ten temat.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.